Dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku porobimy sobie bitwy z Isamu. Moi drodzy widzowie, pamiętajcie o tym, że jeszcze jest u mnie aktywny konkurs na rękawiczki za ponad czterysta złotych przy minimalnej wpłacie z moim kodem Adunia za trzydzieści złotych. Z automatu dołącza Was do tego konkursu. Nic nie musicie klikać, po prostu będziecie już w tym konkursie. Oprócz tego również z moim kodem Adunia macie dziesięć procent bonusu i dwa złote dziesięć groszy na start. Także zachęcam do wpłat z moim kodem. No dobrze, moi widzowie, także jako że mamy ponad pięć tysięcy złotych, pierwszą bitwę z Isamu zrobimy sobie za, myślę, mm, połowę tego salda, za połowę tego salda, czyli jakąś za dwa i pół tysiąca. Ta nowa skrzyneczka, ona mi wczoraj oddała, także ja sobie ją kilkukrotnie wrzucę. Wrzucimy sobie takie troszeczkę droższe te skrzynki, też żeby ich było kilka. Może jeszcze tą i co, mamy dwa tysiące czterysta dwadzieścia trzy, to dodamy sobie jeszcze Elegant Case'a i robimy sobie, moi drodzy, bitewkę. I lecimy, szesnaście skrzynek, pierwsza bitwa dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych, czyli mega, giga dużo kasiory, jak na pierwszą bitwę, tak mi się wydaje, moi drodzy, że jest to dużo, no bo za ponad, za ponad, no za, za połowę salda, jakie mamy. No na razie w dupę dostajemy tutaj, ale nie, nie boli aż tak, nie boli aż tak, bo dużego, że tak powiem, przebicia tutaj yy, bocik Isamu nie ma, na szczęście. No dwanaście skrzynek jeszcze, więc tak naprawdę tutaj się może wszystko po prostu wydarzyć. To też są skrzynki, które no nie są najtańszymi skrzynkami, no bo jednak troszeczkę trzeba za nie dać. Więc no, no mówię, tutaj może się naprawdę wszystko wydarzyć, wszystko. Mam nadzieję, że pierwszą bitewkę uda nam się wygrać i że dalej będzie tylko jeszcze lepiej. Na razie no jest słabizna, bo trzy stówy w plecy, ale no mówię, to są takie skrzyneczki, że te trzy stówki myślę, że można bezproblemowo mm, odrobić. No już trzysta siedemdziesiąt złotych do ple... Ojejku. No, nie za ciekawie się robi, nie za ciekawie się robi. Mm, no wierzę, ale wiecie, ta moja wiara jest trochę już taka słabiutka, no bo pięć skrzynek pozostało i no nie losuję teraz zbytnio jakichś tutaj zbyt zajebistych itemków. Trzy skrzynki zostały. Trzy skrzynki zostały, no i moje nadzieje już tutaj troszeczkę opadły, nie? Moje nadzieje już tutaj troszeczkę opadły, bo pięć stów jesteśmy, pięć stów jesteśmy w plecy, cztery stówy i wątpię, żeby nam z tego eleganta wypadły teraz jakiś taki skin, który... No, tak jak myślałam, pierwsza bitwa w plecy. Bocik Isamu wygrał z nami. Słabo, słabo. No dobra, e, moi drodzy widzowie, po takiej bitwie za dwa i pół tysiąca No po prostu, jakby to wam powiedzieć, no nie jestem w stanie tego przetrawić i zrobimy sobie... Uhu, ale tutaj trochę kosztuje ta skrzyneczka, znaczy że to nie. Yy, no nie jestem w stanie trochę, że tak powiem, nie jestem w stanie trochę, no nie jestem w stanie po prostu tego przetrawić, także wrzucę sobie tutaj trochę droższe skrzynki. Mam nadzieję, że nie będę tego żałować. I na koniec damy sobie gdzieś tam troszkę mm, tańsze. Nie wiem, które wybrać, nie wiem, które wybrać. Chciałabym takie wybrać, które by coś nam mogły oddać, ale no nie mam pojęcia, nie mam w ogóle pojęcia, które mogłabym wrzucić. Ale chciałabym to zrobić, że tak powiem, no tutaj tak, żeby zrobić ten proficik, nie? Także co, dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt pięć i tworzymy sobie bitwę. Dodamy sobie również bocika Isamu. A skina z ostatniego odcinka, moi drodzy, wygrywa... Spełniasz warunki, gratulacje, zgłoś się do mnie na Discordzie, masz dwadzieścia cztery godziny. I co? Znowu mamy dużo skrzynek, bo piętnaście skrzynek. I mamy tak naprawdę od najdroższych do najtańszych. No jeszcze ten Royal tutaj też jest, się tutaj wkradł w sam środek, y, najdroższa skrzyneczka i... Yy, yy, Boże, nie umiem się wysłowić. Patrzcie, skupiam się na tym, co mi leci. Chcę powiedzieć pięć innych rzeczy i nie nadążam. Chciałam powiedzieć, że dwie najdroższe skrzynki są ym, między tymi średniej półki i tymi tańszymi skrzynkami troszeczkę. No na razie też jest w plecy, no błagam, miałam pięć tysięcy złotych, przewaliłam połowę i mam nadzieję, że teraz to jeszcze odda. Znowu jesteśmy mega, mega w plecy. Mogłam się nauczyć na przyszłość i puścić tego underdoga sobie tryb, bo... Okej, dobra, kosa poleciała. Kosa poleciała dla nas, ale aż tak się nie cieszę, bo kurde, dalej jesteśmy tutaj w dupę, więc no z czego by tutaj się cieszyć, nie? Cztery, cztery stówy w plecy. No dobra, teraz mamy jeszcze tak cztery skrzynki na buście, ale czy to co, to coś nam tutaj dopomoże? Dobra, dwieście osiemdziesiąt złotych musimy jeszcze nadrobić. dwieście osiemdziesiąt złotych. Ale wątpię, no wątpię, no szczerze powiem tak, powątpiewam, ale wierzę, nie? Powątpiewam, ale wierzę. Dwie ostatnie skrzynki, proszę, proszę, no jesteśmy już naprawdę tak bliziutko, ja chcę wygrać tą bitwę. Błagam. Help me. <laughs> No i dupa, no. Przewaliłam kasiurę, nie? Isamu tutaj mnie zniszczył, konkretnie mnie zniszczył, no.
Słabizna. A w tym odcinku macie do wygrania tego skina. A żeby go wygrać, należy zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem, zostawić e, łapkę w górę i napisać komentarz, a w komentarzu napiszcie, co wolicie. Czy jesteście team pizza, czy może team kebab. No dobra, moi widzowie, sprzedałam kilka itemków, które wydropiłam wczoraj i ja po prostu aktualnie zeruję się z kasy. Aktualnie zeruję się z kasy, ale robię to, żeby wygrać chociaż raz z bucikiem Isamu. Wrzucę sobie tutaj droższe trochę skrzyneczki, no bo gdzieś, no mam, mam taką nadzieję po prostu, że w tych droższych skrzyneczkach mi trochę, no lepsze itemy powyrzuca, no może to jest, znaczy, no wiadomo, że zazwyczaj w droższych skrzynkach wyrzuci nam, no droższe itemy, ale no nie, nie zawsze, że tak powiem, nie zawsze, nie wiem, co w sumie chciałam powiedzieć i jak to ubrać w słowa. W każdym razie chciałam powiedzieć, że mam nadzieję, że w końcu uda nam się wygrać, bo mam już po prostu... Jest mi przykro, nie? Jest mi przykro, bo to naprawdę są pieniądze, które, które ładnie wczoraj sobie zrobiliśmy proficik. Mogliśmy je zatrzymać. A przepierdzieliłam na razie wszystko i, i po prostu jeszcze więcej. Dobra, jest zajebiście. Mam nadzieję, że tutaj nic nie wydropi dla moich <laughs> przeciwników już. Niech ta bitwa chociaż będzie dla mnie wygrana, bo ja po prostu już nie mam mocy przerobowej na tego Isamu tutaj. Ale dobra, została nam ostatnia skrzynka, ona bodajże dwie stówki jakoś kosztuje około, więc teraz już nie ma opcji, że przegramy. <laughs> Zajebiście! W końcu wygraliśmy, nawet nie wiecie, jak się cieszę. Ile ja czekałam na ten moment, żeby w końcu ograć bucika Isamu. No i co no? Udało się. Tym razem się udało. Zajebiście, no. W końcu. A więc tak, moi drodzy widzowie, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. No jak widzieliście, początki były naprawdę mega trudne. Naprawdę mega trudne, bo jedna za drugą po prostu przegrywaliśmy wszystko, co tylko było możliwe, żeby przegrać. A ostatnia bitewka wygrana. No, ja się cieszę tak czy siak, bo udało mi się chociaż raz wygrać z Isamu. Także jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Bye!